Dany jest nieskończony ciąg geometryczny. Suma trzech początkowych wyrazów tego ciągu jest równa siedem, a suma wszystkich wyrazów tego ciągu jest równa osiem, czyli ten ciąg jest zbieżny, a jego iloraz należy do przedziału otwartego od minus jedynki do jedynki. Mamy wyznaczyć wszystkie wartości n, dla których spełniona jest następująca nierówność. Wartość bezwzględna różnicy s minus Sn dzielonej przez Sn jest mniejsza od jednej tysięcznej, gdzie Sn oznacza, jak zwykle, sumę n początkowych wyrazów tego ciągu. Oczywiście mamy zapisać obliczenia. Zanim rozwiążemy to wybitnie techniczne zadanie, warto uzmysłowić sobie kontekst. Przecież tutaj chodzi o definicję Cauchy'ego. My nieomalże na palcach będziemy wykazywać, że dla epsilona równego jednej tysięcznej można dobrać takie m, że dla wszystkich liczb naturalnych n większych od m zajdzie taka nierówność. Ta definicja Cauchy'ego wygląda tak. Dla każdego epsilon większego od zera, dowolnie małego, istnieje taka liczba m należąca do zbioru liczb naturalnych, w domyśle odpowiednio duża, im mniejsze epsilon, tym większe będzie to m, że dla każdego n większego od m zajdzie taka nierówność. Może jeszcze warto tę nierówność zapisać w nieco innej postaci. Mamy tutaj pod modułem s dzielone przez Sn minus jeden i to ma być mniejsze od epsilon. Gdybyśmy udowodnili takie właśnie stwierdzenie, no to wówczas dowodzimy na mocy definicji Cauchy'ego, że granicą przy n dążącym do nieskończoności ilorazu s dzielone przez Sn jest jedynka. To tyle kontekst, a teraz zacznijmy to rozwiązywać. Na początek zajmijmy się tymi liczbami. Co to jest suma trzech początkowych wyrazów? Typowe S trzy. To jest pierwszy wyraz pomnożony przez jeden minus iloraz tego ciągu do potęgi trzeciej, co dzielimy przez jeden minus q. I to jest równe siedem. Z kolei S to będzie oczywiście A jeden dzielone przez jeden minus q i to jest równe osiem. Wróćmy teraz do wzoru na S trzy. Przecież tutaj mamy A jeden dzielone przez jeden minus q, czyli dokładnie to wyrażenie, które jest równe osiem. To oznacza, że tutaj mamy osiem pomnożone przez w nawiasie jeden minus q do potęgi trzeciej, co daje nam siódemkę. Zatem po podzieleniu obu stron przez osiem dostaniemy jeden minus q do potęgi trzeciej równe siedem ósmych, czyli q do potęgi trzeciej to będzie jeden minus siedem ósmych, czyli jedna ósma, a to z kolei oznacza, że iloraz tego ciągu to jedna druga. I faktycznie to jest liczba z przedziału otwartego od minus jedynki do jedynki, która gwarantuje, że i ciąg, i szereg będzie zbieżny. Wróćmy teraz do wzoru na S. Podstawiając za Q jedną drugą, dostaniemy A jeden dzielone przez jeden minus jedna druga, czyli dzielimy przez jedną drugą, czyli mnożymy A jeden przez dwa. I to z drugiej strony jest równe osiem, co nam daje A jeden równe cztery. Mamy już pierwszy wyraz naszego ciągu geometrycznego i jego iloraz. To teraz wyznaczmy S N. Zgodnie z definicją to jest A jeden, czyli cztery, pomnożone przez jeden minus Q, czyli wstawiamy od razu jedną drugą do potęgi n tej i to dzielimy przez jeden minus Q, czyli dzielimy przez jedną drugą. To daje mnożenie przez dwa, czyli osiem. I dalej mamy jeden minus jeden dzielone przez dwa do potęgi n tej. To już mamy wszystko gotowe. Możemy zająć się tym dziwnym wyrażeniem. Wartość bezwzględna, w miejsce S wstawiamy ósemkę. Odejmujemy osiem mnożone przez jeden minus jeden dzielone przez dwa do potęgi n tej. W mianowniku jeszcze raz przypisujemy osiem razy w nawiasie jeden minus jeden dzielone przez dwa do potęgi n tej. I to wszystko jest pod modułem. Niech na razie zostanie. I zauważmy, że mamy tutaj uproszczenia. osiem. W ogóle możemy skrócić przez osiem tak naprawdę. Pozostaną jedynki i uwaga, mamy jeden minus jeden, czyli zero. Minus minus ten ułamek, czyli mamy jeden dzielone przez dwa do potęgi n tej w liczniku, to pozostało, a w mianowniku mamy jeden minus jeden dzielone przez dwa do potęgi n tej. To teraz rozszerzmy to niezbyt wygodne wyrażenie, taki ułamek piętrowy mamy, rozszerzmy to przez dwa do potęgi n tej, czyli mnożymy górę i dół przez dwa do potęgi n tej. To nam daje w liczniku jedynkę, a w mianowniku dostaniemy dwa do potęgi n tej minus jeden. Teraz zauważmy, że ten moduł możemy rozbić na licznik i mianownik. To daje jeden dzielone przez moduł różnicy dwa do n tej minus jeden. No tak, ale ten moduł przy n większym lub równym jeden jest niepotrzebny, bo dwa do potęgi n tej będzie większy od jedynki. To wyrażenie pod modułem jest dodatnie, więc moduł nic nie zmieni i możemy śmiało napisać, że mamy tutaj po prostu jeden dzielone przez dwa do potęgi n tej minus jeden.
I po tym uproszczeniu przejdźmy do nierówności. To ma być mniejsze od zero przecinek zero zero jeden, no to to przecież jest jedna tysięczna. I możemy teraz pomnożyć tę nierówność stronami przez iloczyn obu mianowników. No nie chcę mówić, że mnożymy na krzyż, ale w każdym razie mnożymy przez liczby dodatnie, więc zachowujemy zwrot nierówności. To daje nierówność równoważną. Tutaj po lewej stronie będzie tysiąc. Zachowujemy zwrot, a po prawej stronie będzie dwa do n tej minus jeden. Stąd mamy nierówność dwa do potęgi n tej ma być większe niż tysiąc jeden. I to już jest bardzo prosta nierówność, formalnie wykładnicza. Moglibyśmy zlogarytmować obie strony logarytmem o podstawie dwa, co nie zmieni zwrotu nierówności. I dostaniemy n większe od logarytmu liczby tysiąc jeden przy podstawie dwa. Tylko że nie musimy aż tak działać, aż używać logarytmu, ponieważ ta liczba jest bliska dziesiątej potęgi dwójki. Jest między dziewiątą a dziesiątą potęgą dwójki, czyli dwa do n na pewno będzie większe niż dwa do dziewiątej. A to oznacza, nawet tutaj możemy powołać się na monotoniczność funkcji wykładniczej, w takiej sytuacji argumenty zachowują zwrot nierówności, n jest większe od dziewiątki. To oznacza, że suma dziesięciu i więcej wyrazów tego ciągu spełni podaną nierówność. Jeszcze zapiszmy odpowiedź i cztery punkty zdobyte.